Witam wszystkich. Znowu jesteśmy na siłowni. Będziemy pakować dzisiaj łapy. Na razie zimne, ale już wziąłem Double Blasta. To nie wiem, co się dzieje, kurde. Zaraz trening będziemy kręcić jak trzeba. A później Rocket Fuel zaleję, żeby nie brakowało mi paliwa. Już tu mam trochę pomieszany. Także idziemy, zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Siła! Nie, bo izoluję mięśnie. Tylko biceps działa. Biceps. Bo robimy biceps. To inne mięśnie nie potrzebujemy. Ani plecy się ruszać, ani nic. Trzeba tylko biceps pakować dzisiaj. <laughs> Z powietrzem się zapompowało. Ja pierniczę działa.
Kadr się nie mieści z tą swoją łapą.
To tylko łapy weź. Krowa. Chyba nasze suple. Teraz poważnie jestem jakiś trzeci tydzień na naszych suplach. Ładuję sto procent. Widzę, kurde, różnicę. Na regeneracji, no wszystko. Cały twardziejszy jestem. I na pewno dieta to na pewno potrzebna też. A, nie ma lipy. Hardkorowa tutaj. No tylko z tym najpierw rozgrzaliśmy się. Teraz zrobimy już jak trzeba. W moich żyłach to płynie Rocket Fuel, a nie jakieś tam dziadostwo. O, taka pompa tu idzie. No Double Blast. Stuprocentowy mięsień i siła. I nie ma upierdalania się. Także tu idziemy hardkorowo i żadna konkurencja z nami nie będzie porównać się. Tak. Kurde, pompę nie mogę wytrzymać. Tak się robi. sześćdziesiąt parę centymetrów łapa.
Aha. <laughs> Jadę teraz w tym tygodniu do Francji pokazać się na zawody. Dzisiejsza waga sto dwadzieścia osiem kilogramów i taka forma. Kto jest lepszy? Ja takich nie znam. <laughs> Już pokazałem wam wszystkie dobre rzeczy, a ja idę wypiję sobie amino juice po treningu szybko, żeby podtrzymać tę pompę taka. I spotkamy się następnym razem. Zobaczycie więcej odcinków. Trzymajcie się, ćwiczcie dalej z Imperium Sportu. I na razie!
Lecę ostrym łukiem dziś i jadę po bandzie. Komu J D na lodzie, a ktoś może woli gandzie. Może też być miks, to nie będzie w pogardzie. Wykaż inicjatywę, pokaż jakiś ciebie twardziel. Masa alkoholu wlewana przez gardzie. Rozstrój żołądka, jak po McDonaldzie. Debet rośnie, minusy na saldzie. Ale my takie loty to lubimy najbardziej. Ja lecę.